Galaxy. Wielkie brawa! A więc, szanowni państwo, to właśnie ten historyczny moment, otwarcie nowego centrum handlowo-rozrywkowego Galaxy. Dzisiaj wstęgę przecinali pan Wojciech Knawa, członek zarządu E P P, pan Artur Langner, wiceprezes zarządu Echo Investment S A, Przemysław Włoska, dyrektor generalny sekretarza województwa oraz pan Mariusz Machnicki, dyrektor Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy oraz pan Czesław Jasiewicz, Head of Retail E P P. Panowie.
Elektromarket. Także drodzy Państwo, na pewno towaru wystarczy, tego towaru jest bardzo dużo, bądźcie cierpliwi. Z góry przepraszamy, no ale tak to jest, jak jest wysokiej jakości towar i bardzo niskie ceny. Tak to właśnie wygląda. Także bardzo prosimy o chwilę cierpliwości i będziemy naprawdę bardzo szybko kolejne grupy. Proszę bardzo, moje słowa się potwierdzają w tym momencie. Kolejne grupy, zawsze po dziesięć piętnaście osób będzie wpuszczanych do środka. Także bardzo prosimy Państwa o chwilę cierpliwości. Drodzy Państwo, jest tam bardzo miło, że tak Państwo chcecie odwiedzić Elektromarket Media Expert, natomiast myślę, że dla wszystkich Państwa tego towaru, tego sprzętu wystarczy.